Romuald Traugutt urodził się w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku w Szostakowie na terenach dzisiejszej Białorusi. Nie był zwolennikiem powstania styczniowego. Bardziej opowiadał się za poglądami Stronnictwa Białego, które głosiło pracę u podstaw i walczenie o niepodległą Polskę na drodze do pokoju. Jednak mimo to przystąpił do powstania.
Na początku dowodził oddziałem na Polesiu, gdzie odniósł parę sukcesów. Gdy jego jednostka rozpadła się, przeniósł się do Warszawy, gdzie otrzymał stopień generała. W sierpniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku udał się do Paryża w celu zbadania, czy Francja udzieli wsparcia powstańcom. Zyskał tam informację, że pomoc mogłaby nadejść na wiosnę tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku.
Wrócił do Polski dopiero na jesień tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, w czasie, gdy powstanie dogorywało. Został wówczas wybrany dyktatorem powstania styczniowego. Miał trzydzieści osiem lat. Traugutt nie potrafił znieść samowolki oddziałów.
Spocznij. I co, są wieści?
Melduję, panie generale, że kolejny oddział został rozgromiony przez Rosjan.
To żadna nowość. Coś jeszcze?
Podobno nie doszło nawet do walki. Rosjanie zastali cały oddział w lesie podczas spoczynku.
I nikt się nie bronił?
Nie mieli broni. Zakopali ją w lesie, żeby im nie ciążyła. A potem udali się na odpoczynek. Nie postawili nawet warty, a, a potem przyszedł rosyjski oddział i, i wszystkich aresztowali.
Co z bronią?
Nie wiadomo, nie mamy z nimi kontaktu.
Nie może tak być, że każdy się rządzi po swojemu i działa tak nieroztropnie. Potrzebujemy reform. Musimy wytrzymać do wiosny, wtedy Francuzi powinni przyjechać z pomocą. Możesz odmaszerować.
Traugutt próbuje zreorganizować wojsko. Powołuje między innymi stałe kompanie czy pułki, co pozwala na większą kontrolę. Chce również uwłaszczyć chłopów, aby zapewnić sobie ich wsparcie. Ostatecznie, mimo podjętych działań przez Traugutta, Polska ponosi porażkę i przegrywa.
Ostatni dyktator powstania zostaje uwięziony przez Rosjan i skazany na śmierć. Śmierć ponosi na stokach Cytadeli Warszawskiej wraz z innymi dowódcami. Świadkiem ostatnich wydarzeń jest trzydziestotysięczny tłum warszawiaków, który poruszony tą dramatyczną chwilą odśpiewuje hymn Święty Boże, Święty Mocny.